A hej wszystkim, z tej strony Nami, witam serdecznie na kanale moje kochane zbłąkane duszyczki. Nowe wstaję jako pierwsza, żeby zrobić śniadanie dla wszystkich, bo służba też już śpi, chociaż, chociaż nie, on wstał. Wstałeś, to fajnie, ale tam se rób co chcesz. Płacimy ci za to, że jesteś. E, dobra, ogólnie tak. Ostatnio Mephisto za- załapał crusha na swoim psiapsi. Gdzie on jest? Tu jest. Nie przeszło ci jeszcze, mam nadzieję. Because this is important. Nie, na szczęście, na szczęście nie tak. Greg jest jego obiektem uczuć, więc już jest w ogóle, w ogóle super. I zaprosił go na szkolny bal, ale jako przyjaciel oczywiście, wiadomo. Ale będziemy kombinować, żeby na tym właśnie szkolnym balu ten romans się dalej potoczył. A dzisiaj tak myślałam, żeby pójść z tym, z Gideonem do pracy. Może uda się, żeby w końcu dostał ten awans, a jak nie, to jakoś wymuszę, kurde, ten poród, żeby tam był na miejscu. Bo w sumie w tym, w, dzisiaj nie bardzo mam co robić, więc tak pomyślałam, że faktycznie można by z Gideonem gdzieś tam pójść. A jeśli chodzi o Grimcie, to ona dopiero na następny dzień będzie miała cokolwiek, więc myślę, że jakoś te dwa dni pracy jakoś tak rozegramy. W ogóle dzieciaczki, wy już wstawaj tam. Ty widzę, że w ogóle to potrzebujesz się ogarnąć. A ty aż tak bardzo nie, ale też jesteś dość głodny. Dobra. A Grimć, nie, Grimcia nie ma, nie jest w takim złym stanie, więc jak, jak, wyś, jak się wyśpi, to się wyśpi. A dobra, ty już pomyślałeś, że chcesz zjeść. Też sobie weźmiesz porcję. Bo ile ci zostało? Trzy dni, czyli urodziny będziesz miała za ten... Chyba, nie, to w następnym odcinku tak by wychodziło mniej więcej. I to jest sobota, ale oczywiście olejemy jej urodziny jak zawsze, bo w sobotę jest bal. A bal maturalny y, najstarszego syna jest najważniejszy. No właśnie, bardzo ładnie zmywasz, bardzo się cieszę. To taki nie swój... Aha, no bo ty głodny jesteś. Zjedz coś, no zaraz sobie zjesz, spokojnie. Nie wiem, możesz tatusia potrolować. Znając, znając ciebie, to ty, by, ty by, byś był takim wredziochem. Dobra, poudawaj syrenę, czemu nie? Może masz takie, może masz jakieś takie aspiracje, żeby zostać syrenkiem. Jak on się cieszy, radosna złośliwość. E, właśnie, bo ty chciałaś być niemiły dla siostry. Dobrze pamiętam. Tak, chcesz być złośliwy dla siory. Przecież, jolo. A, zaproś na nieistniejące przyjęcie. Pasuje to do ciebie mega.
Hello? Kazuni. And Fabi.
Ja się podjarała. <laughs> Ona się chyba da nabrać. A teraz chcesz się droczyć z braciszkiem. O, jest, są jakieś jest jakieś droczenie się. A na temat zauroczenia idealnie pasuje, bo masz swój obiekt uczuć, więc... <laughs> Ale ty się jarasz tym, że jesteś wrednym paskudem. Lubię cię. Dalej, bądź, bądź dla brata złośliwy. Aha, aż, aż, aha, aż musicie wstać z tego powodu. Okej. Aha, to go tak na stronę po prostu wziąłeś, żeby mu, mu powiedzieć tam takiej, jakiejś rzeczy. O ja, jakie to słodkie. I teraz usiądziecie, oczywiście. Aha. Chyba nie posłuchałeś tego. Chyba... On mnie nie posłuchał. Ej, gnojkiem. A nie, a jednak.
<laughs> Jaki dekiel. Dobra, wy, wy sobie idziecie. Dobra, ty też idź do szkoły. A ty nie dojadłeś. Wiesz co, idź mówić do tej rośliny. Bo coś tu się ruszyło, ale tak... No tak jak widać. Wiesz co, poucz się pilnie, to zdobywaj przyjaciół, a ty... Nie, ty normalnie się po prostu ucz. Ty tam masz wszystkich wyrąbane, ale też masz wyrąbane ogólnie na wszystkich. A ty, Grimcia, co ty robisz? Aha, ty sobie po prostu wsta-, Aha, ty już, ty, jejku, ledwo wstała, ta już idzie do kompa. No co za baba. E, idź se skorzystać. Może nawet zdążysz zjeść. W sumie ten tutaj nie dojadł, to możesz to zjeść. Pewnie nie zdążysz, bo będziemy szli do pracy Gideonem. A, chcesz nim mieć barabara. Spoko, spoko, czemu nie? Dobra, to zaraz poczekamy, podzielimy się, czyli w sumie dzisiejszy odcinek będzie tak się skupiał na pracy. I ja mam nadzieję, że serio się uda ten poród przyjąć. E, tak, dobrze. Dzisiaj wyjątkowo idziemy Gideonem. No tak, ty w tym kitelku pięknym i w ogóle. E, masz strasznie dziwną sylwetkę, ale i tak szanuję, że nawet po śmierci chcesz tutaj pracować. No dobra, to chodź tu. Nie ma zimy, więc jest szansa, że tym razem nikt nie umrze. Aczkolwiek, ym, wszystko się może zdarzyć. To jej jakie dziecko. Dobra, zajmiemy się dzieckiem. Dobra, przyjmij, przyjmij pacjenta. Nie wiem dlaczego, no jest w sumie na tej kozetce, ale dobra. No ja poczekam, aż tu się ludzie jakoś zrespią i może faktycznie albo przyjdzie jakaś ciężarna i wywołamy jej poród, albo po prostu zaciążymy jakąś laskę dowolnie i też wywołamy poród i po sprawie. I może dzięki temu będzie miało to sens. Co, co ci jest? E, co ja mam tu zrobić? Moment. La, la, la. Pobierz próbkę tkanki, zajrzyj do oczu. Okej. Analizuj próbkę.
Ispa
Okej, dobra, zajrzyj do uszu. Ogólnie, ogólnie wszędzie, kurde, sprawdź.
Kilemka Konko.
To ciekawe, że się prześwietla na drugą stronę.
Uh, Bombira.
<laughs> Wszystko w porządku, tak! Dobra, to chodź tu poanalizujesz sobie tę próbkę. O, jest jakaś kobieta. A tu jest jakaś inna kobieta, która wygląda, jakby zaraz miała zejść. Jerek, ja, jer, czemu to tu, ja nie mogę. Dobra, ja rozumiem, że pewnie ten mod tak nie działa, ale jer, ja mam takie anxiety, jak po prostu, nie wiem, takie, jer, takie ciary mnie przechodzą, jak, jer, jak widzę takie zmiany skórne, jer, to wygląda okropnie, nawet na, nawet na Simsach. Jer, nie, ja, nie, ja patrzeć na to nie mogę, jej leczyć nie będziemy. I dlatego ma, mam moda, który nie wywołuje tych durnych chorób tak randomowo, bo to nie ma sensu, jak nie, nie można iść normalnie do lekarza, jak się jest chorym simem. O, powiodło się. Aha, jakiejś choroby zakaźnej. Okej, super. Dobra, niech się zastanowię. Dobra, ta babka wydaje się spoko. Tylko nie wiem, czy to też to zadziała w taki sposób. A, okej, ty już... Czy nie może, nie mogę cię zaciążyć tak po prostu, goddammit. Myślałam, że mogę. Ja chyba miałam limit do trzech, kurde. Nie mogę zacząć ciąży, używając aktywnego sima, bo to bez sensu. A ciebie nie mogę zaciążyć gdzieś tam z daleka i tu wezwać na przykład?
O, u ciebie mogę. To tam, okej, nieważne co. M-, nie wiem, mogę cię tu wezwać? Nie mogę. God damn it. To chyba będzie trudniejsze niż mi się wydawało. No nic, to będziemy się na razie bawić, żeby ustalić, co to jest za durna choroba zakaźna. To na tego rentgena. A, mam zarejestrować próbki czegoś tam. Znaczy, kiedy nie umiesz być lekarzem. E, dobra, to zarejestruj te wyniki. Ale bez sensu, że ja tu sobie nie mogę zcheatować. A może ty jesteś w ciąży? No i nie mogę zacząć, ale bez sens. No bez sensu to wszystko. Chyba że mogę tą sanitariuszkę zaciążyć, to byłoby śmieszne. A nie, nie mogę, bo jest duchem. A, jest seniorką, dobra, to ma to <laughs> sens. A, przyzwoita diagnoza, okej. Dobra, skieruję na te badania rentgenowskie. To niech to jakaś ciężarna przyjdzie. Poprzednim razem pamiętam, że była. Nie no, spokojnie, dowiemy się, co ci jest. Zaszczepimy cię, żebyś tego nie roznosił. Chociaż pewnie już zaraziłeś pół miasta. Ale widzę, że no kolejka nadal jak w N F Z-cie. Okej. Dalsze badania, naprawdę. Nie no, ja chyba już wiem, co mu jest raczej. To chyba... No właśnie, już, już mamy tę diagnozę, już jest, już jest ustalone, co to jest. Co, co mam teraz zrobić? Aha, możemy cię wyleczyć. Dobra, to robimy lekarstwem. No nie, nie bój się, nie bój się, to nie jest trucizna. Bardzo byśmy chcieli, no i super, i wyleczone, i zarąbiście. I po co to komu było? Dobra, to jest jakiś znajomy Grimci, więc jego możemy. Pacjent wyszedł. O nie! <laughs> Wcale mi nie jest przykro, że miałaś dosyć. A, i ty sobie idź, bo jesteś przerażająca. Możesz chodzić normalnie, chyba że ty masz jakiś syndrom gwiazdy czy czegoś tam. To ci zaraz badamy i zobaczymy, co tam z tobą jest. Dobra, pobierz tkankę, jak zawsze. Co, kolejny pacjent wyszedł? Sobie w ogóle nie jesteście cierpliwi.
Menzo?
Ale to są chyba gwiazdy przed oczami też, tak wygląda. No i dobra, Jolo, testujemy. No ewi- ewidentnie jakieś gwiazdy są.
Ispa Kilemka.
A i wyleczony, no i super. Jestem geniuszem. <laughs> Ale nadal nie mamy żadnej, żadnej ciężarnej. No jak na złość, kurde. I same, same chłopy tu, kurde, przyłażą. Jak, jak nie potrzeba, to kurde, co, dru- co druga simka albo więcej jest, kurde, w ciąży. Ale jak potrzebuje, to nie ma. Co ty idziesz robić? A w sumie idź se wypij. Zrobiłeś dobrą robotę, więc jak dla mnie to... To wygląda, jakby on uciekł z, te, uciekł z tego szpitala, <laughs> się nie przebrał. Mówisz, że było tam aż tak źle. No, nie dziwię się, to w końcu simowy N F Z. Dobra, weź, weź, weź tego dzieciaka. A, a może ty jesteś w ciąży? God damn it, no, ludzie! O, idzie kolejna kobieta. No, czemu nie? O, Faust, to chyba jest, to chyba musi być spokrewniona z Gregiem, ale no kurde, mogłabyś być w ciąży. God damn it, no, nie podobuje mi się. Simy się nie rozmnażają i co ja mam zrobić? No dobra, spoko, to lecimy. Dobra, to pobierz próbkę tkanki standardowo i różne dziwne rzeczy, dobra. No co ty jesteś taki niezdarny, no człowieku? Jeszcze raz proszę.
Yibikoy. Oh.
Demoy.
Ja nie wiem, co on z tym ma. No debil jakiś po prostu.
Yabasinks.
Okej, dobra, wszyscy tutaj się...
Magenza.
A, poprawa... Ta, poprawę ocen jakąś miałeś? Kujon. Tyle mam do powiedzenia. Dobra, to dzieciaczki, dbajcie o siebie. A, słaba diagnoza, ale na razie ciężko mi powiedzieć, co ona ma. Pobierz, masz ostatnią szansę z tą próbką tkanki. Ty sobie, ty zostaw tę jakąś ciężarną załatw, żebyśmy mogli dostać awans.
Uh, ha. Zinksa.
No widzisz, jak chcesz, to potrafisz. Dobra, idź to analizować. Nie, jak to jakaś chora ciężarna przyjdzie, no błagam. Ta gra jest złośliwa. Po prostu najzwyczajniej w świecie złośliwa. Dobrze, że nie robię żadnej kariery lekarza, bo po prostu... Dobra, możemy ci jakąś diagnozę tutaj dać? A, przyzwoita diagnoza. To może ty masz spuchniętą głowę. Chociaż zaraz zobaczymy, jak to się zachowuje, ale możliwe, że to może być to. Nieskuteczne. No to trudno. Pac- pacjent umarł. To trudno się mówi. I nie wiem, czy jest sens kogoś jeszcze brać, bo kurde, nie wiem, czy tu, niech, niech tu przyjdzie no jakaś baba w ciąży, czy ja wymagam aż tak dużo. Dobra, nie wiem, który przylazł pierwszy, dobra, dobra, przejmij go jeszcze. Jak nie, to rzucimy wszystko, jakby się jakaś pojawiła. Nie musi być nawet w trzecim trymestrze, wystarczy, że będzie, to ja to sobie zmienię. Dobra, standardowo pewnie tak, pobieramy próbkę tkanki, straty pierdaty. Jak to jest powtarzalne wszystko. To fajnie, fajnie, że się udała. Ale ty nie byłeś chyba tam w godzinach pracy, mam nadzieję. Jesteś do łazienki musiał iść, to sobie skoczysz tutaj. Dobra, ogarniesz się, wrócisz i po sprawie. I, i raczej już nikt więcej tutaj nie przyjdzie. A ty jesteś... Powiedz, że jesteś kobietą i jesteś, nie wiem, w pierwszym trymestrze czy coś. Ej, a ty możesz! Ej, możemy się rozpocząć ciążę z... Cholera wie, okej. Nie wiem, dlaczego jej się to udało, ale spoko, spoko. Dobra, rzu- rzucaj wszystko, przedłużymy se najwyżej. Nie możemy leczyć. E, no tak, leczyć nie możemy, ale dobra, dobra, to idź, idź. Zaraz ogarniemy. Może jest szansa. Jesteś paskudna, bo masz tę wysypkę, ale już, już, nie będę, już nie będę wybrzydzać. Okej, dobra, czyli najpierw musimy tak ją przyjąć na kozetkę, tak? Dobra, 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 jolo. Gideon, chodź, śpie, spie, spieszy, spieszymy się, spieszymy się, chodź tu, chodź tu. Ja mam nadzieję, że mogę zostać dłużej. Tylko serio, te paski, te paski są straszne. Serio, nie widać po niej, że ona rodzi, czy coś? Chyba że przez to, że ona przyszła z czymś innym, to się nie będzie to liczyło. Taka okazja i kurde, i, i nie wiadomo, co z tego wyjdzie. Okej, i koniec, i tyle. I tyle z tego wszystkiego, nieważne. Bez sensu to jest! Ta kariera jest bez sensu. No i stwierdzam po prostu, Gideon, nigdy więcej nie będziemy chodzić z tobą do pracy, dobrze, że niedługo będziesz staruchem, pójdziesz sobie na emeryturę i wszyscy będą zadowoleni. A Grimcia się nawet nie ubrała. Co to jest? Ja, to czemu ty do tej łazienki nie poszłaś, babo? Klikałam, żebyś o siebie zadbała, ale po co masz o siebie zadbać? Ja to też widzę, że jesteś, kurde, tej w ogóle nie, nie, nieogarnięty, nie, niezadbany. Dziecko chociaż jest zadbane, też niezadbany. Po co masz być zadbany? No, prze, no po co? Dur, durne to, to. Co ja sobie myślałam, zostawiając simy, simy same? To jedzenie się jeszcze do czegoś nadaje. Tak, weźmiesz sobie porcję, ogarniesz się.
Ty akurat jeść nie musisz, zostaw ten komputer, babo. Ty byś się przebrała w ogóle. To nie jest aktualny strój. Nie, nie, nie uwierzę, że to jest aktualny strój. Jeśli chodzi o ciebie, ja mam taką misję dla ciebie. Bo ja cię chciałam na tę imprezę wywa- wywalić. Dobra, golnij sobie. No i bardzo ładnie. Dobra, i ja chciałam, żebyś ty sobie poszła na tę imprezkę, co tam jest. E, gdzie to było? Chyba w biznesie. Ale to było, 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 było. Dobra, dobra. Skontaktuj się z tą P R-ową agencją. Dobra, i dostań się na listę. No i pięknie. No i właśnie, idź, idź. Sobie zwiększysz tą swoją popularność, sławę, wszystko. Czy tu się coś, zeps-, coś zep-, zepsułaś? No pięknie, brawo ty. To wiesz co, to chodź, poćwiczysz, poćwiczysz sobie tutaj. Wiesz, coś ty włączyła zombie dziwne. Nie sądziłam, że Neve lubi rzeczy o zombie, ale z drugiej strony, patrząc na oryginalną baśń, to wiele tłumaczę. Sobie coś tam zeżresz i ogarniemy ci te trzy zabawki. Dobra, pobawisz się tym, potem zobaczymy. Jak ty uwielbiasz tego swojego smoczusia, oj, oj. Dobra, potem, nie wiem, potworem zębaczem się pobawisz i czymś jeszcze. Jest rozmowa na poziomie. A z kim ty gadałaś? Czemu, czemu z Edim się bardzo przyjaźnisz teraz? Znaczy, mi to pasi, ale wytłumacz mi, dlaczego tak jest. Nie, nie zaliczyło ci się, bez sensu. Dobra, coś zaliczymy tam te trzy różne zabawki i po sprawie. W ogóle mnie zastanawia, jak to jest możliwe, żeby tak się walnąć zabawką przy czymś takim. Znaczy, wiem, że to jest możliwe, ale simowym dzieciakom to się zdarza naprawdę często. Patrzysz z takim politowaniem. Będziesz mieć takich sługusów kiedyś. I zaliczyło się? No to dobrze. Pobawisz tymi trzema zabawkami i będziemy mieć zaliczone i zostanie jeszcze jeden etap i myślę, że go ogarniemy przez te najbliższe kilka dni. Aha, to było szybkie, uklinknąłeś i, i się zaliczyło. No dobra, nie oceniam. Weź mi to wytłumacz, dlaczego ty się nie możesz nim bawić. Baw się? Halo? Dziecko, proszę się, proszę się mnie słuchać. Co ci się nie podoba, że nim się nie możesz bawić akurat? No, co to za problem? No, będziesz podbijać planety, jeździć pociągiem z misiem i kwiatami. A ty młody jeszcze nie jesteś nawet śpiący, to wiesz co, to też sobie lekcję odrób. No i piknie, dobra. No tak, właśnie, ty na instrumencie też musisz sobie pograć i narysować te wszystkie te. Dobra, ogarniemy. Nie zgadnę, idziesz do biurka u swojej siostry. No przecież, to najlepsze miejsce. Ciasnej, kurde, klitce, w której jest zamknięta twoja siora. Pilny uczeń. No w sumie coś tam musi, coś tam musisz być lepsiejszy niż pozostali, żeby przejąć władzę nad światem. A, masz nową psiapsi, nice! No i bardzo fajnie, cieszę się, że się dobrze bawiłaś. I faktycznie coś ci się wpłynęło, mam wrażenie, że to ci w ogóle nie wpłynęło na sławę, ale nie będziemy narzekać, jest jak jest. Dobra, nawet tak, takiej tragedii z tobą nie ma, tylko się tutaj troszkę ogarniesz i I pójdziesz szpiulkać. Dobrze. Ale lać zaczęło. Tak idealnie wróciłaś, Grimcia, jak zaczęło lać. Dobra, to się widzimy rano mniej więcej, pewnie przy jakimś śniadanku i potem pójdziemy na plan z Grimcią. Bo ja tak ogólnie też myślę, czy to nie będzie ostatni plan, na jaki faktycznie z Grimcią pójdziemy, bo nic nowego raczej już nie, nie, nie ma do zagrania. Chyba że jakiś, jakiś konkretny film, czy konkret, konkretno, nie wiem, czy film, czy serial byście chcieli zobaczyć, jak wygląda plan z tego. Ale tak, no, wydaje mi się, że tak nie ma sensu, bo w sumie chyba widzieliśmy większość, co się w ogóle tam, tam dzieje, bo to jest też strasznie powtarzalne, jak większość tych otwartych karier. I jakoś będziemy kombinować, żeby potem ta, ta sława do tej piątej gwiazdki doszła. Nie wiem, że ty też masz problemy z tym. Moment, czy ty masz jakieś te... U ciebie mi nie zależy, więc już ci zaraz kupię to, co, to, co najbardziej lubię. Jest moja ulubiona cecha do kupowania. Chyba każ-, prawie każdemu simowi ją kupuję. Łowca burz. Najlepsza cecha. Bo szczerze, nie miałabym nic przeciwko, jakby to było tak jak z jedzeniem ciasta owocowego, że są simy, co się boją, są simy, co się nie boją i jest jolo i spoko i się nie przejmuje i po prostu to jest, zależy po prostu indywidualnie od sima. A nie, że z automatu wszystkie simy się boją burzy. No to, to jest dla mnie durne. Co ja możesz pogadać z siostrą, bo wy nawet macie jakieś spoko relacje. Dobra, pogadajcie sobie o dorastaniu. Grimcia może być niemiła jak zawsze. Uuu. Może z niej podrwić. Serio masz tanie łóżko? A mi się wydawało, że miałeś takie w miałkiem spoko. Znowu chcesz byś się droczyć z bratem, standardowo cały ty. I co chcesz? Aha, chcesz blok o uczuciach napisać? Okej, pomyślimy o tym. Ale nie, bo to będziesz, bo ci kontrolowanie emocji wejdzie. Chociaż kontrolować emocje to ty byś mógł nawet. Ale może być miła dla swojego najmłodszego. No co to twój ulubieniec, przynajmniej tak docelowo. A komplementy, pochwal go. Powiedz, jakim jest super synem, jakim podobnym do mamusi.
Paula Yadim. Rubara. Rena.
No bez przesady, no makijaż se zrobisz i będziesz piękny. Bo ty jesteś piękny po mamusi, więc... O! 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 Charyzma ci weszła, okej. Okej, a teraz dopiero może wiral filmowy, przecież już wcześniej mogłaś. O, ale możemy ponegocjować z awansem. Ale to może przy następnej okazji. No okej, dobra, dobra, nie wiedziałam, że tak niewiele ci brakło. No i zarąbiście. To w zasadzie została ta jabłonka, która za cholerę się nie chce ruszyć, nawet o jeden poziom, więc pewnie Mastema będzie musiał prze-, <laughs> przejąć tę schedę. Ale jeszcze w takim razie, no właśnie skończę, skończyć aspirację i musimy z sąsiadami się zacząć dobrze układać. I wszystko jasne. A czy ty możesz... Jako czemu ty nie dokańczasz jedzenia, dzieciaku? Dobra, ty się chciałaś bzyknąć, to proszę iść się bzyknąć. I masz to dojeść, skoro synuś nie dojadł. <laughs> Ale się tam napalili na siebie.
Dobrze, to wyślij tego wirala. No to w sumie jak już tu jesteś, to mogłabyś przygotować sobie eliksir. No, dawno nic nie robiłaś tutaj z takich rzeczy, więc... Szkoda, że trucizny nie mogę zrobić ani z takich podobnych rzeczy. No właśnie, co ty tam chciałeś? A chciałaś się podziwiać w lustrze. Podziwiaj się, czemu nie? Jak masz taką ochotę, to... Najwiadła dziś kanapkę siedząc w jednej z kabin w toalecie, to dość nieoczekiwane i nie jesteśmy pewni, co o tym myśleć. Uznaliśmy, że powinniśmy zadzwonić. To po prostu niewłaściwe. Tak, po pro-, tak Grimcia na pewno tak powiedziała, zwłaszcza w kw-, zwłaszcza w kwestii Newy. A no tak, nie ma tak butelkować w, w makaronie z serem. Dobrze, tak, po, tak, podziwiaj swoją wspaniałość, to jest ważne. Dziwne odbicie. No, no wyglądasz starzej, no nie będziemy ukrywać, że nie jesteś już pierwszej świeżości, ale wciąż całkiem niezły daddy, więc... Dobra, idziemy. Idziemy zagrać w tym dziwnym filmie. Okej, co my tu mamy? Dobra, standardowo, instagramowo i w ogóle. Dobra, dodaj... Co, czemu jesteś smutna? To ta pinda gdzieś tu jest. Czy to jest ta pinda? Nie. Łocie, panie, ale tutaj się postarali. Dobra, ale wiem, że mogę ten... Pomijam przez, że, że tak powiem, pomijam garderobę, ale strój założę. Tam make-upu nie trzeba, bo i tak go nie zmieniają. A, to jest nasza ulubiona. Czy to jest druga gwiazda? O nie! O kurde, panie. To ja myślę, że wszyscy wiemy, jak to się skończy. No, no jejku, no już nie płacz, kochanie, ty moje. O, no, no teraz to wyglądasz tak po królewsku. Dobra, to... E, czekaj, wy się znacie z tą albo z tą drugą? Możesz się ładnie przywitać i możesz jakiś tam komplem- komplement powiedzieć. Jak trzeba, to trzeba. I zrobiłaś to, co ci kazałam? Oczywiście, że nie zrobiłaś tego, co ci kazałam. Po co masz robić to, co ja ci każę? To, to przecież to tak nie działa, nie? Że to nie, nie, no powiedz, że ma ładną kiecę i idziemy dalej. W ogóle my tu chyba powinniśmy właśnie uznać za wroga. Chodź tu, chodź tu ją uznasz za wroga. No, idź, idź, idź. Jesteś pewna siebie. Aha, ona przyjdzie do ciebie specjalnie. Dobra, spoko. Uuu.
Samba Clorshin, Ruffla Blor.
No co za... Kłóć się, tak jak zawsze. Dobra, jeśli mam być szczera...
Fube. Ucha Orbahay.
Czas, czas na rewanż. No, ona też jest bezczelna.
Squarmish.
Też, też się ciągle z tą kłóci.
Dibowis Varpasa.
O, co za...
Lena.
No zatem, no czemu ty nie robisz tego, co ja ci każę? Proszę się już nie certolić. Przegrałaś w kłótni, to... Nikt jeszcze nie zauważył, że, że no właśnie. Tak to jest, jak do filmu daje się dwie aktorki, które się nienawidzą. No co za...
Nah.
Durna baba, no. Dobra, daj jej dezorientację, to przynajmniej źle wypadnie w tym filmie. Dobra, pocisz te umiejętności aktorskie, skoro musisz.
Zeragla. Volmit.
Flizza.
O, ale sławę dostałaś dzięki, te-, dzięki temu.
Variki. Shararg.
Przegrana. God damn it. Może ty powinnaś trochę bardziej w tym, w kondycję fizyczną <laughs> zainwestować.
Ooh.
To jakiś młody reżyser nowy. Dobra, spoko. A, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Poznaj uwagi re- reżyserza. Chodź, najpierw poznamy te jego uwagi. Dobra, to jolo, lecimy. No, okej. A, światło się... Wow, kurde, panie. Dobra, scena krzyku. Krzyk zakazane słowa. To leć. To też coś jeszcze. Łocie, panie. To nieźle tutaj się dzieje. O, idealnie one grają postaci, które się nie lubią. Ktoś chyba tak specjalnie zrobił, zrobił ten casting. Ej, a ty nie wchodź w kadr, babo. Po co, po co ty tutaj ten? Idź sobie stąd. No co za tej przy, przylazła.
Harshavu? Yoba Yumpy. Nilsau Tiskaroo.
A, walczymy na miecze. Nice. <laughs> Ta laska to idiotka.
Darboy? Uh-huh. Pashbo.
A, i tak przegrasz, zawsze.
Flino.
Mogę ją lepiej ucharakteryzować, ale dobra, nie jest tak źle.
Mafloki?
A ty te same kiecki tak w ogóle.
Yafarzi. Yob Sapola Douche.
I pochlane. A, pocałuneczek. A, to tutaj ma się dziać. Dobra, to dobra, to najpierw całowanko. W naprawdę ciekawych produkcjach grasz.
Nambo.
Uuu. Masz to są jakieś zakazanej miłości czy coś? Tak też mogło być. Dobra, to opowiedz historię. A, bo to jeszcze coś powinno być. Okej, to tak na koniec. Aha, i ty umierasz na końcu. To bardzo przykry film. Tylko pytanie dlaczego? Chyba, że się, chyba, że ona ci zatruła ten kieliszek z winem, czy coś. Mogło tak być.
Oh! Uh.
Piknie.
Cloudazoy.
Czy, czy dobrze umarłam? O, już, już wściekła. Dobra, wracamy, zanim się zdenerwujesz. Majestatycznie w tym deszczu stoisz. Dobra, co my tu mamy? E, ikona srebrnego ekranu. Grimhilda awansowała i teraz będzie pracować jako ikona srebrnego ekranu. Zyska też możliwość udziału w nowych przesłuchaniach, czyli coś tam jeszcze jest. O kurde, ej, ale mocno mi to wlazło. I to może jeszcze zostanie jedna rzecz do zrobienia i faktycznie będziemy mieć tą ostatnią gwiazdkę. Tylko jak teraz wezmę... Ej, moment, jeszcze tylko tak na szybko sprawdzę. Bo jeśli będzie to na niedzielę, to będzie idealnie, ale czy faktycznie mam jakieś nowe przesłuchania? Nie mamy. Kurde. Ale te skarby... E, Arbville? A nie, to moment. To tego nie było? Czy mi się wydaje? Ej, nie, to tego chyba nie było. Um, trwają przesłuchania do roli ka e, kapitan piratów, która stanie na czele załogi rozjuszonej szynszyli. Piraci z krainy Arbville wyruszają na awanturniczą wyprawę w poszukiwaniu legendarnego wiosła królów. Romanse i przygoda na wzburzonym morzu to dla nich chleb powszedni. Ale wydaje mi się, że coś podobnego było kiedyś. A w tym właśnie graliśmy, braliśmy udział. A weźmiemy. A w ogóle na którym jesteśmy poziomie? Grimhilda, przechodzisz do historii, a produkcje, w których wzięłaś udział, będą służyć jako materiał dydaktyczny dla kolejnych pokoleń studentów aktorstwa. Wszyscy debiutanci będą starali się o naśladować te subtelne grymasy twarzy, wyrażające najbardziej skomplikowane emocje, nie mówiąc już o tym, że będziesz naprawdę bogata. A, a to już nam ukończone.
Dobra, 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 coś wy-, wymyślimy. Ale na razie to będzie tyle. Y, ogólnie jestem wieku. No, myślałam, że jeszcze mamy kilka poziomów, jeśli chodzi o tę aktorkę. Już mam dziesiąty poziom z tego. Mam dziesiąty poziom charyzmy, tak jak, tak jak chciałam, tak powinniśmy mieć w wyzwaniu i w ogóle, więc no sporo, sporo zrobiliśmy. Ale najbardziej to mnie rozwaliło, ile my tej sławy dostaliśmy, bo było ledwo za tę gwiazdkę, a teraz prawie dochodzimy do tej piątej, więc... A właśnie, jeszcze tylko pytanie, kiedy to będzie? W niedzielę o dziewiątej, czyli idealnie się dobrze, się to ładnie zasklepi, bo w następnym odcinku pewnie już będzie, będziemy szli na ten bal. Tak myślę. Coś tam pewnie pokombinuję, coś tam z Mastemą porobię, porobię jego tego, jego aspiracje i tak dalej, żeby c-, czy, czymś zająć jakiś, yy, ten piątek i potem w sobotę będzie ten wielki, wielki bal cudowny. Oczywiście zapomnimy o urodzinach Newe i o wszystkim. Dopóki co dziękuję wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Zapraszam serdecznie na serwer Discordzie Kraina Trzech Żywiołów. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye! Jaka ona jest szczęśliwa, no.